Witajcie kochani, tutaj ThePanPrzygody. Oto jak możecie zauważyć, kolejny unboxing na moim kanale. Tym razem jest to Batman Arkham City i to nie byle jakiej wersji, bo w wersji Game of the Year Edition, czyli z zawartością dodatkową, czyli ostatnim rozdziałem przygody z zemstą Harley Quinn, czyli tej tutaj urodziwej damy. Mm, może najpierw jak będziemy przestudiowywać pudełko, jak zawsze z wami oczywiście robię un, un, unboxing moich najnowszych gier. Warto zobaczyć cenę trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to spowodowane tym, że Biedronka niekiedy ma te swoje duże promocje. Z tego co widziałem właśnie w sklepie, był jeszcze Deus Ex Human Revolution w wersji reżyserskiej, Deus Ex The Fall, Torchlight dwa, mm, Symulator Kozy, co tam jeszcze było, Man of War, ale kupiłem sobie Batmana, bo nigdy, wie, nie, bo nigdy nie grałem w jego następną część. Grałem jedynie w Arkham e, Asylum, a w Arkham City słyszałem, że jest bardzo dobre, a było jeszcze tutaj z zawartością dodatkową i paroma innymi rzeczami, więc bardzo chętnie kupiłem e, za taką cenę. Zobaczmy, co może jeszcze oferuje w sobie e, tutaj mm, reszta właśnie zawartości. E, dodatki w wydaniu Game of the Year Edition, zestaw Harley Quinn, zestaw Kobiety Kota, zestaw Robina, zestaw Nightwinga, zestaw skórek Arkham City, zestaw nowych map wyzwań. To brzmi bardzo, yy, bardzo ciekawie, yy, jak trzeba przyznać, yy, tym czym się specjalizuje Arkham City, ta część Batmana to otwarty świat. Yy, zawsze chciałem w nią zagrać, słyszałem, że jest bardzo dobra. Oczywiście gra jest w polskiej wersji z napisami, yy, jak to oczywiście tutaj wszystko miało na miejscu. Tutaj nic, nic więcej, że oczywiście tutaj Cenega wydaje w Polsce, jest z kluczem na Steam. Wymagania sprzętowe, jak to w każdym tutaj bywa. Game of the Year Edition. No dobrze, myślę, że tutaj będę musiał wziąć mojego pomagiera, jak dobrze go znacie z poprzednich unboxingów, i otwieramy. Może tym razem mi się uda. Już wiem, że muszę mocniej nieco poprawić. O, chyba się teraz uda. Cena znika. Okej, to jest, chodzi na drugi plan. Mojemu pomocnikowi również dziękujemy. I dobrze kochani, musiałem tutaj zrobić małą przerwę, więc otwieramy pudełko. Eee, Otwieram za kamerą, by nie było widać, może gdzieś tutaj jest ulokowany C D K. Mm, tak, jest ulokowany na drugiej płycie instalacyjnej. Yy, pierwsza płyta wygląda... Nie, jak wam to pokażę. Mo-, mo-, momencik. Są trzy płyty. Mm, może zobaczcie tak. Pierwsza wygląda w ten oto sposób. Mamy na nim oczywiście tutaj Batmana. Yy, na drugiej mamy... To jest trzecia. Na trzeciej mamy Jokera. A na drugiej mamy mm, kobietę kot, która pod sobą <laughs> pod sobą ma kod aktywujący na Steama. Yy, może tak jakoś ładnie to tutaj zasłonię. Może w ten oto sposób, mm, żeby nie było widać. Proszę bardzo. Tak wygląda druga płyta z kobietą kot. Jak widzicie, że tam gdzie pisze Steam, tam jest kod aktywujący. To mogę już sobie tutaj położyć na bok. Czyli jak widać, yy, sporo waży ten Batman, jak ma trzy płyty, zapewne D V D. Yy, I może jeszcze tutaj nie będę <laughs> odsłaniał, bo nie wiadomo, może są jakieś inne, mm, inne jakieś kody aktywujące do za, yy, dodatkowej zawartości. To oprócz, oprócz tej instrukcji już nie ma nic. I pojawia nam się tutaj taka oto, o, może tak tutaj dopnę bardziej. Pojawia nam się tutaj taka gazetka Game of the Year Edition Batman Arkham City. I co my tu mamy? Tak jak myślałem, tutaj jest zwykła instrukcja do gry, twórcy, mały wstęp do fabuły. Zapewne ostrzeżenie przed epilepsją, tak również jest. Dobrze, myślę, że mogę wam tu wszystko pokazać. E, tak jak możecie tutaj zauważyć, jest ostrzeżenie przed epilepsją. E, twórcy, Mroczny Średniowiecze, czyli małe streszczenie fabuły, rozpoczęcie, czyli minimalne wymagania i... No, tylko minimalne są. Nie ma rekomendowanych. Sterowanie, mm, jak wygląda interfejs gry. Tutaj chyba nie muszę nikomu tych rzeczy tłumaczyć, jeżeli chodzi o unboxing. E, a po drugiej stronie mamy dalszą część instrukcji, czyli walkę, menu główne, aby ktoś nie znał, i umowę licencyjną, którą i tak nikt nigdy nie czyta. E, I nawet tutaj piszę, że e, gdyby ktoś nie mógł znaleźć, czekajcie, mi wy-, wykaduje. O, klucz aktywacyjny do gry nadrukowano na płycie z grą. Tak otóż jest. Sami widzieliście. I to by było na tyle. <laughs> Zapewne więcej, więcej zawartości jest w samej grze niż tutaj, jeżeli chodzi o ten Unboxing Game of the Year Edition. Ale gdy zauważyłem, e, całe ten właśnie tutaj zestawienie w Biedronce za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, e, no musiałem kupić, bo na pewno myślę, że na Allegro czy na innych stronach i tak to wychodzi o wiele gorzej, jeżeli nawet jeszcze licząc, e, przesyłkę, czy nawet może sam kod po czterdzieści złotych. Nie wiem. E, dla mnie to była dobra okazja, więc, e, trzymajcie się, mam nadzieję, że unboxing Wam się podobał. E, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się w następnych filmach. Hejos!